Witam wszystkich, z tej strony Mech na rękach i dzisiaj postanowiłem w końcu nagrać film o moim akwarium Malawi. No to zaczynamy. To akwarium pokazywałem Wam no mniej więcej rok temu, jak je zakładałem i że planuję. Niestety w tym roku u mnie jest cienko z czasem, więc no nie mogłem się zebrać do nagrania tego, ponieważ to akwarium stoi u mnie w biurze, więc no wiadomo, jak jestem w biurze, to mam zawsze dużo pracy i nie mam czasu nagrywać. No a w domu jak jestem, no to jestem w domu. <laughs> I jakby w moich akwariach domowych zasadniczo się nic nie dzieje, nie ma nic nowego. Mam plany, żeby to coś pozmieniać, natomiast no wbrew pozorom najwięcej się dzieje tutaj, w tym akwarium. To akwarium ma 300 litrów i udało mi się je bardzo okazyjnie kupić od znajomego, który likwidował sklep akwarystyczny. No i po prostu za śmieszne pieniądze kupiłem akwarium, belkę, filtr, grzałkę, no cały zestaw. Ze sprzętu dokupiłem tylko falownik w prawym górnym rogu. Jest to jakiś najtańszy z Aquanova chyba, albo jakiś najtańszy falownik. I działa od roku czasu, nic się z nim nie dzieje. Jako napowietrzacz wody w lewym górnym rogu działa mi Pad Mini. Po prostu go miałem, a pompkę musiałbym kupować. Znaczy miałem zamiar kupić, nie? Ale od roku to kupuję i tak skoro jest Pad Mini i napowietrza mi tą wodę, no to tak jest po prostu i tyle. Obsada, jaka jest w tym akwarium, znacząco się różni od obsady, którą tu miałem na początku. Żałuję, że nie nakręciłem wtedy żadnego filmu o obsadzie. Natomiast na pewno to była źle dobrana obsada. Dlatego, że ja te ryby no, też kupiłem od człowieka, który likwidował Malawi, a on dobierał na zasadzie, o, ta jest ładna, to kupię, nie? I tak miał w ogóle w akwarium 300 litrów, naprawdę ich sporo tych ryb. Ja od niego wziąłem 20 na takiej zasadzie, że albo biorę wszystkie, albo żadną.
No to zdecydowałem się wziąć wszystkie. I one ze sobą funkcjonowały o dziwo tutaj, ponieważ to już były dorosłe ryby, one już miały poustalane hierarchię między sobą. No i tak były, dopóki nie zdechło mi dość sporo ryb. No, nie za bardzo z mojej winy, ponieważ akwarium zostawiłem pod opieką osoby, która miała tylko je dokarmiać i tak karmiła, że przekarmiła, wszystko się zapchało, no po prostu zrobiło się bagno i połowa ryb mi wtedy padła. Później wiele ryb, kiedy się zmniejszyła obsada, no to wiele ryb zaczęło ze sobą walczyć o terytoria, no i następne kilka ryb padło. I to, co teraz widać tutaj, to są tak, trzy delfinki, dwie dorosłe yellow i jedna mangano dorosła. No teraz się wychyliła właśnie. Nie wiem, ta, która jest w prawym górnym rogu teraz, co to jest za ryba, czy to nie jest red. Natomiast no, taki mało, mało czerwony jest. No, ale nie wiem, co to jest za ryba. I też to, ta, która teraz wypłynęła po lewej stronie, czy to nie jest ten rdzawy, czy inny. I ich mam dwie sztuki. Ale nie mogę znaleźć, wiecie, nie zawsze na tych zdjęciach w internecie tak dokładnie można znaleźć. A człowiek, od którego to kupowałem, on sam nie wie, jak się te ryby nazywają. No i wbrew pozorom, wtedy, kiedy musiałem znowu to akwarium zostawić na dłuższy okres, to już kupiłem karmnik. Jak widzicie tam u góry to jest też karmnik Aquanova. Może o nim też zrobię po prostu osobny film, żeby powiedzieć, bo już go używam, no myślę, że z pół roku, no może nawet nie, ale no kilka miesięcy już go używam, więc potrafię cokolwiek o nim powiedzieć. A używam go, można powiedzieć, teraz już codziennie, ponieważ to akwarium stoi w biurze, więc ja nie zawsze, nie codziennie jestem w biurze, na weekendy mnie często nie ma, więc po prostu on mi robi robotę. Także ja w zasadzie je tylko dokarmiam mrożonkami. Filtr, który tutaj jest na tym akwarium, to jest Tetra X 1200 i on daje radę. No to 300-litrowe akwarium.
I w zasadzie nie mam żadnych prefiltrów do tego i on daje radę. Tu jakby woda jest czysta, klarowna i nie mam z tym filtrem problemów. I mimo, że wziąłem go jako używkę, i no, musiałem go trochę rozebrać na części pierwsze, żeby go tam poczyścić dokładnie. No, ale tak to działa. Falownik to jest jakiś zakłanowy chyba, jakiś najtańszy. Karmik zresztą też jest zakłanowy. I belka też jest zakłanowy na jedną świetlówkę 40 W. Jeśli chodzi o światło właśnie w tym akwarium, nie jest to najszczęśliwsze światło do Malawi ponoć, ponieważ jest to świetlówka taka typowo pod rośliny, to jest sun. Więc to jest bardziej w stronę ciepłej barwy, nie, może nie aż tak bardzo ciepłej, no ale właśnie tutaj są sprzeczne informacje gdzieś tam. Jedni mówią, że właśnie, że Malawi nie lubią ostrego światła, że powinien być półmrok, ale tak naprawdę w internetach piszą, że jednak nie, no bo przecież jezioro Malawi jest dobrze nasłonecznione, słońce świeci prostopadle w wodę, więc jest tam dużo światła. Nie wiem, co jest prawdą, nie zauważam, żeby te ryby się źle czuły albo żeby były jakieś płochliwe przez to, że jest takie światło na tym akwarium. Ale na pewno barwa tego światła sprzyja rozwoju glonów w akwarium. I powiem szczerze, było to dla mnie ciężkie przeskoczenie przez to, że glony w Malawi to nie jest nic złego. Nie wiem, czy, no bo jak widzę często Malawi gdzieś tam u kogoś na filmach, no to nie widzę, żeby było aż tyle tych glonów, więc nie wiem, jak ktoś się tam zna, może mi napisać w komentarzach. Natomiast no, kupiłem tutaj różnokolorowe kamienie. Znaczy nie, że kolorowe, ale one miały różne barwy. Były i takie i białe, i ciemne, i czerwone. I to było zresztą na pierwszym filmie prezentującym, możecie <laughs> zobaczyć, jakie skały kupiłem. Tak te skały wyglądają po roku. One wszystkie wyglądają już tak samo. I ten glon, który je porósł, dość ciekawie wygląda, dość ciekawie faluje, trochę jak właśnie w jakiejś tam morszczyźnie.
Więc no ja nie narzekam, mi się to podoba, to nawet ciekawie wygląda bardzo naturalnie, ale nie tak, że jest brudno czy cokolwiek. Na piasku nie tworzy mi się, to jest tylko no, szyby i kamienie. Pokazuję trochę to akwarium w takim momencie, w którym raczej na YouTubie się nie pokazuje swoich akwarium, ponieważ jest ono przed podmianką. Chcę trochę podmienić, tak staram się przynajmniej raz w miesiącu podmienić trochę wody i wyczyścić szyby. Jak widzicie, też trochę już wyparowało wody, więc to jest dobry czas, aby to zrobić. No, stwierdziłem, że nie mogę wiecznie czekać, aż coś, bo coś zawsze mam jakieś inne pilne sprawy, więc mówię, nakręcę, pokażę Wam, jak to wygląda. Namnożyło mi się bardzo dużo Maingano i tych yellow. No i co najciekawsze, one się rozmnożyły wtedy, kiedy tu nikogo nie było. Wtedy, kiedy nikt nie zaglądał, nikt tego nie karmił, kiedy to akwarium było zostawione w spokoju. Także na tym akwarium najlepiej zauważyłem tą zasadę akwarystyczną, że im mniej grzebiesz, tym lepsze efekty. No, z tym, że to się stało przez brak czasu, a nie przez to, że ja wytrzymałem, bo wiecie, ja bym cały czas coś tam pogrzebał. Natomiast staram się w to akwarium za wiele nie ingerować, żeby ono sobie samo trochę żyło i samo się obsługiwało, dlatego tu jest pełna automatyka, jest automatyczny karmnik, automatyczne włączenie światła, więc ja w zasadzie mogę tutaj, nie wiem, tydzień czasu nie być i wszystko jest w porządku. Choć ostatnio miałem małą awarię, ponieważ coś właśnie robiłem i włączyłem światło. Jak wiecie, na programatorach światła jest taki przełącznik, że można go włączyć, że cały czas działa, albo że działa na tym zegarze. No i ja go oczywiście przełączyłem w ten tryb ciągłego świecenia i zapomniałem włączyć na tryb zegara. No i mnie przez cały weekend nie było. Więc tak 4 dni non-stop się świeciło na okrągło światło w tym akwarium. No, mam nadzieję, że rybom to jakoś bardzo nie zaszkodziło, chociaż na pewno nie ogarniały, co się dzieje. Natomiast no, glon zaatakował, to było wszystko. Po 4 dniach tak zarosło glonem to akwarium. Szyby, nawet na piachu zaczął rosnąć glon, że aż się przeraziłem. Natomiast no, już teraz jakoś to mniej więcej do normy wróciło to akwarium.
Muszę przyznać, że nie oczekiwałem, że akwarium Malawi będzie tak ciekawym akwarium, bo ono się różni bardzo od tych takich naszych roślinniaków, ponieważ tu się cały czas coś dzieje. Znaczy zachowania pyszczaków są moim zdaniem o wiele ciekawsze od tych, nie wiem, jakichś tam różnych standardowych, jakichś tam amazońskich. No ich zachowania są zdecydowanie lepsze, bo tu jakby główną ozdobą tego akwarium są właśnie ryby, ich wielobarwność i ich różne fajne zachowania. Najbardziej lubię karmić te ryby, bo wtedy to jak po prostu jak szarańcza jakaś, jak pirania. Może zaprezentuję, bo jak ktoś nie widział, jak się rzucają na jedzenie pyszczaki, to jest naprawdę ciekawe. O, właśnie. I karmienie tych ryb to jest po prostu naprawdę frajda. Widzicie, te wszystkie małe wynurzyły się i jest jedna wielka walka o jedzenie. Bardzo lubię je karmić, lubię patrzeć, jak one właśnie zdobywają to jedzenie. Jestem po prostu pełen podziwu, że te małe maluchy po prostu potrafią tak pochować w tych skałach i że ich tyle przetrwało. One mi się już te mangany wcześniej rozmnażały, natomiast wcześniej była tu zbyt duża obsada i one po prostu nie dawały rady przeżyć dłużej. Więc teraz jak <laughs> obsada zmalała, no to ich jest naprawdę dużo. Trochę z jednej strony to jest fajny widok, póki są małe, natomiast z drugiej strony sobie myślę, co zrobię, jak się będą dorosłe, bo dorosłe ryby no to są spore. Teraz właśnie widać tą dorosłą manganą w centralnej części akwarium. No to raczej nie dam rady, nie dadzą rady. One wszystkie tutaj, nie ma aż tu tylu kryjówek. Do tego jeszcze dochodzą yellow. No nie wiem, zobaczę. Zobaczę, co zrobię. Nie zależy mi na handlu tymi rybami, żeby je sprzedawać. Podejrzewam, że po prostu gdzieś się ogłoszę, żeby je oddać. Na razie sobie żyją, są małe. No, przeraża mnie trochę myśl o tym, że będę musiał je wyłapać, bo po prostu w tej ilości skał no to jest sporo kryjówek, więc to nie będzie prosta sprawa.
Okej, więc tak się prezentuje moje akwarium Malawi, 300 litrów. Jestem naprawdę zadowolony z tego akwarium i się cieszę, że spróbowałem czegoś innego. Że trochę się może oderwałem od tej akwarystyki roślinnej, którą przyznam się, że trochę ostatnio zarzuciłem, ponieważ wymaga ona naprawdę poświęcenia czasu, sprawdzania, badania tej wody. No z Malawi nie mam tego problemu, no tu po prostu leję wodę i jest. Nawet nie wiem, jakie tu jest pH, bo go nie sprawdzam, nie sprawdzam żadnych parametrów. Po prostu karmię i czasem czyszczę akwarium. I to teraz na ten czas jest taką opcją dla mnie idealną. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że naprawdę wzbudza zachwyt takie akwarium. Kiedy tutaj ktoś przychodzi do biura, to każdy zwraca na to uwagę, każdy lubi się na to patrzeć. No bo jednak te ryby są naprawdę bardzo ciekawe i wbrew pozorom nie tak często spotykane. Wielu ludzi nie wie, co to za ryby. Okej, więc myślę, że jeśli chodzi o dzisiaj, to tyle. Może się postaram coś więcej Wam opowiedzieć, nie wiem, czy o tych sprzętach, które tutaj są, czy coś bardziej o tym akwarium. Choć z drugiej strony ciężko tu coś więcej kręcić o tym, ponieważ tu poza rybami i rozmnażaniem ich się niewiele dzieje. Znaczy nie mam roślin i nie chcę mieć tu żadnych roślin, ponieważ tak postanowiłem, że nie chcę. Wiem, że są powsadzane wiele różne no, jakieś anubiasy też i coś. Ale ja nie chcę mieć czegoś takiego, bo uważam, że no to mi się bardziej podoba, tak? Czyli, że albo jak mieć rośliny, to mieć rośliny, albo nie mieć w ogóle, nie? Tak jak tu i mieć tylko glony. Więc tutaj jestem dumny z moich glonów, które uhodowałem. Więc jeśli ktoś się zastanawia nad Malawi, nie może się zdecydować, no bo to coś tam, coś tam, no ja polecam. Jest to ciekawe. Może nie dla wszystkich, nie każdemu się to musi podobać, bo wiadomo, kwestia gustu. Natomiast ja polecam, bo jest na co popatrzeć. Jakoś takie mam wrażenie, że te ryby chcą wchodzić ze mną w interakcję. Wiem, że to może głupie, ale takie mam wrażenie, że kiedy podchodzę, one mają bardzo ciekawe takie zachowania.
Tak więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę wszystkim. Przepraszam, że tak mało wrzucam filmów, no ale czas i też za bardzo nie mam co pokazywać, nie ukrywam. Natomiast mam w głowie gdzieś tam nowe różne projekty, więc postaram się może coś wrzucać częściej. Dobra, więc na razie i do zobaczenia w następnym filmie.